Tu na środek, proszę bardzo. Dzień dobry. Witam <clears throat> wszystkich Państwa zgromadzonych w sali notowań, jak również online, na dzisiejszej uroczystości debiutu spółki Scope Fluidics Spółka Akcyjna na rynku regulowanym, czyli rynku głównym Giełdy Papierów Wartościowych. Na podium są ze mną przedstawiciele zarządu spółki, których chciałam teraz bardzo serdecznie przywitać. Pan Piotr Garstecki, prezes zarządu. <clears throat> Pan Szymon Ruta, wiceprezes zarządu, dyrektor finansowy. I pan Marcin Izydorzak, wiceprezes zarządu. Szanowni Państwo, dzisiejszy debiut jest trzecim debiutem w tym roku, a nasz emitent przechodzi z rynku New Connect, czyli alternatywnego rynku Giełdy Papierów Wartościowych, na nasz rynek regulowany. Będzie na tym rynku 418. spółką i jednocześnie 12. w sektorze biotechnologia. Spółka Scope Fluidics to spółka biotechnologiczna zajmująca się opracowywaniem i rozwojem innowacyjnych projektów w oparciu o, tu muszę skorzystać ze ściągawki, technologie mikroprzepływowe w obszarze diagnostyki medycznej i ochrony zdrowia. Koncepcja biznesowa spółki polega na tym, że spółka opracowywuje innowacyjne projekty, następnie rozwija je w ramach spółek celowych i przeznacza je do dalszej odsprzedaży. Bardzo ważnym celem spółki jest to, że odpowiada ona na tak ważne potrzeby obecnie jak szybka i skuteczna dostępność do diagnostyki, poprawiająca się jakość leczenia oraz zmniejszenie czasu i kosztów ewentualnej hospitalizacji. Spółka współpracuje również z <clears throat> ośrodkami akademickimi i klinicznymi w Polsce, Europie i na świecie.
Teraz bardzo serdecznie zapraszam do zabrania głosu przedstawicieli zarządu.
Dzień dobry. Nazywam się Szymon Ruta, jestem wiceprezesem zarządu, dyrektorem finansowym Scope Fluidics i mam ogromną przyjemność po raz drugi prezentować w Scope Fluidics w trakcie debiutu. Pierwszy debiut w sierpień 2017 roku z kursem otwierającym 18 zł. To jest tak mniej więcej za 13 razy mniej jak jest dzisiaj, czyli dzisiaj 13 razy więcej jak było wówczas. Ale trochę historii, trochę wartości. Scope Fluidics powstał 2010 rok z założeniem rozwoju i komercjalizacji systemów diagnostycznych z wykorzystaniem technik mikroprzepływowych, dzisiaj już wspominanych. Rok 2012 tworzymy pierwszą spółkę celową, z której zadaniem ma być rozwój systemu do diagnostyki molekularnej Curiosity Diagnostics, rozwijająca system PCR-One. System PCR-One jest dopuszczony do rynku wraz z pierwszą certyfikacją CE-IVD w roku 2020. Rok 2016, powołanie do życia spółki Bacteromic, nasz drugi system, który w roku 2022 jest dopuszczony do rynku do sprzedaży. Rok 2017, dzisiaj wspominany już, wejście nasze na rynek główny, wcześniej uporządkowanie struktury korporacyjnej i ustabilizowanie modelu biznesowego. Rok 2020, może wcześniej, 19, emisja pierwsza za 60 zł akcje, druga w rok 2020 160 zł za akcję. Rok 2020, ja już kończę, <laughs> ale było kilka zdarzeń. Podpisanie kontraktu z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym 10 milionów euro. No i wydarzenie dla nas chyba najważniejsze, sierpień ubiegłego roku, w sprzedaż technologii PCR-One wraz z udziałami w spółce Curiosity Diagnostics za 170 milionów dolarów. 100 milionów dolarów wpływa na konto spółki dzień po podpisaniu kontraktu, 70 rozłożone na milestone'y. Domykając klamrą opowieść dotychczasową, kapitalizacja Scope Fluidics dzisiaj na poziomie około 650 milionów złotych jest 16 razy większa od sierpnia 2017 roku. Tyle jak chodzi o daty i cyfry, ale to nie wszystko. O to, co w sumie bardziej istotne, to poproszę Piotra Garstyckiego.
Dzięki.
Dzięki, Szymon. Dzień dobry Państwu. No, jesteśmy w takim miejscu, w którym liczby są chyba bardzo ważne, więc one napawają nas satysfakcją, ale faktycznie chcę powiedzieć kilka słów o tym, co stoi za tymi liczbami. Więc to, co dla nas jest bardzo istotne, to to, że robimy rzeczy, które wydają się niemożliwe, zwłaszcza tu w Polsce czy w regionie. I z tym niedowierzaniem co do tego, jakie są nasze cele, czy naprawdę chcemy tego, co chcemy, spotykamy się tutaj, ale też spotykamy się w Stanach. Dosłownie tydzień temu na konferencji JP Morgan rozmawialiśmy z Polką, która pracuje od lat w funduszach VC w obszarze healthcare na świecie i dopytywała nas kilka razy o to, co robimy. I na końcu mówi, ale to tu, znaczy w Polsce to zrobiliście? A od kogo kupiliście te rozwiązania? Sami to zrobiliście? Więc przekraczamy granice, że tak powiem, wiary co do tego, co jest możliwe. I to nas napawa naprawdę satysfakcją i dumą, że gdzieś tam dokładamy swoją cegiełkę do przecierania szlaków i budowania ekosystemu innowacji w Polsce i w regionie. Po drugie, to co wydaje mi się super ważne, to jest jakość tego, co robimy. Sprzedaliśmy PCR One w okresie, w którym na świecie przez ostatnie kilkanaście miesięcy właściwie nie było ani debiutów, ani inwestycji, ani przejęć w naszym obszarze. Było ich kilka, ale to naprawdę jest wyjątkowy okres, wyjątkowo niekorzystny. I teraz nie udałoby nam się dokonać sprzedaży i pozyskać takiego partnera jak Bio-Rad Laboratories, gdyby nie jakość technologii PCR One i gdyby nie jakość procesu sprzedażowego, mądrego, systematycznego procesu sprzedażowego. I za tym z kolei stoi największy nasz kapitał, czyli kapitał ludzi. Pracujemy ze świetnymi ludźmi, pokrywamy właściwie wszystkie kompetencje, które nam są potrzebne, od identyfikacji globalnych wyzwań przez konceptualizację, trudne słowo, tworzenie koncepcji, tworzenie prototypów, ochronę własności intelektualnej, ale też zapewnienie jakości, organizację pracy, organizację badań klinicznych, przygotowanie do produkcji skalowej i sprzedaż. To jest nasz kapitał i jest to kapitał na kolejne lata, na kolejne projekty. Więc mamy duże możliwości i te ostatnie 5 lat, tak jak Szymon mówił, było bardzo dynamiczne.
Wielu inwestorów pyta nas, co teraz, co chcemy robić dalej. Kilku się pytało, czy nie chcemy, że tak powiem, przenieść firmy na Bahamy i na tym zakończyć działalności. Chcemy prowadzić trudne projekty. To nas kręci, mówiąc kolokwialnie, żeby adresować trudne, globalne wyzwania o dużym potencjale rynkowym. Pozostajemy w obszarze healthcare, life sciences. Najszerzej chyba definiując to, to jest obszar, w którym będziemy mieli pełne przekonanie, że technologie, które tworzymy, mają przełożenie na czy to ratowanie ludzkiego życia, czy poprawę jakości ludzkiego życia, czy poprawę bezpieczeństwa. Będziemy nadal kładli bardzo duży nacisk na nasze kadry, na rozwój naszej organizacji. Znowu mówiąc kolokwialnie, lubimy rozwiązywać trudne problemy w bardzo dobrym towarzystwie. To jest dla nas bardzo, bardzo ważne. I wreszcie robiąc trudne projekty, jesteśmy przekonani, że one muszą oferować ponadprzeciętną stopę zwrotu. I tymi sukcesami chcemy się, tak jak do tej pory, dzielić nie tylko z naszymi zespołami, ale też z naszymi akcjonariuszami. Więc w tej chwili koncentrujemy się na bakteromiku, na budowaniu wartości projektu, na przygotowaniu go do sprzedaży i do tego, żeby go sprzedać wtedy, kiedy będziemy mogli wyekstrahować maksymalną wartość z tego projektu. A jednocześnie równolegle budujemy Scope Fluidics po to, żeby zapewnić stabilną powtarzalność modelu biznesowego. Krótko mówiąc, chcemy prowadzić kilka projektów równolegle po to, żeby ten model tworzenia projektu, technologii, przygotowania do rynku i sprzedaży był powtarzalny. Także no cóż, bardzo, bardzo nam miło. Za nami 5 lat dynamicznego wzrostu wartości, bo tutaj o liczbach trzeba mówić chyba w tym miejscu. I mamy nadzieję, może nie nadzieję, tylko chcemy i będziemy pracować na to, żeby kolejne 5 lat cechowało się podobną dynamiką. Cieszymy się, jesteśmy dumni, że jesteśmy na głównym parkiecie i z tego, że większe grono inwestorów będzie mogło z nami brać udział w tych wyzwaniach i sukcesach. Także dziękuję bardzo Państwu. Dzięki.
<clears throat> Dziękuję bardzo zarządowi. Szanowni Państwo, bardzo się cieszymy, że spółka Scope Fluidics dołączyła do naszej rodziny spółek na głównym parkiecie.
W imieniu giełdy i myślę, że mogę powiedzieć również inwestorów, gratuluję spółce, życzę dalszych sukcesów, jak <clears throat> pan prezes powiedział, przekraczania granic. Także jeszcze raz bardzo gratuluję i żebyście Państwo nie zapomnieli o tej ważnej chwili, chciałam przekazać na ręce zarządu symbol spółki giełdowej, giełdowego byka oraz certyfikat. Niech Państwu przypomina o tej ważnej chwili. Dziękuję bardzo Państwu za udział <clears throat> w dzisiejszej uroczystości. Jeszcze raz gratuluję spółce, a teraz zapraszam już Państwa na dalsze rozmowy i spotkania w kuluarach. Dziękuję bardzo.